Witam, witam. Ciekawa zmiana w nowej aktualizacji. Można zobaczyć, czym byliście atakowani. I zauważyłem ciekawą zależność. Ja mam obronę bazującą na sif w środku. Jest to formacja podwójna. I zobaczcie, większość drużyn, które mnie atakuje, są mono bądź 4 plus 1. W sensie nie które mnie atakują, ale które ze mną wygrywają. A, ci przegrali. Sorki, ci wygrali. To jest znowu mono. Ten wygrał mono. Ten wygrał 4 plus 1. Tu nie mogę sprawdzić, tu mogę sprawdzić. Mono. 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 Tu ciekawie 3 plus 2 i mono. Także kto walczył mono, ten wie, jak są klocki, można rozjechać każdą drużynę, nawet jakby wzięli czterogwiazdkowe postacie i mają wystarczająco dużo w kolorze pod mono, to bez problemu mnie rozjadą. Czyli są to walki na farcie albo wcale. Ja dzisiaj chcę pokazać walki przeciwko sif i przeciwko pewnie trafię jakichś krampusów, czyli prowokacji, bez używania dezaktywacji i bez drużyn mono. Dobra, więc mamy pierwszą drużynę i tu nie ma sif, jest Krampus, czyli jest prowokacja, nie biorę dezaktywacji. Kluczem jest to, żeby Krampusa zablokować Malosim. Potrzebuję na to dwa łączenia. Natomiast Krampus nie jest jeszcze gotowy, więc załaduję czerwonych. Jeszcze mam czas. Przydałby się fiolet, żeby zablokować Odyna. Natomiast tego fioletu nie widzę. Więc przydałby się żółty. Dobra, ale zobaczmy w ten sposób.
Nadal by się przydał żółty, bo Odyn już uderzy, jest żółty, więc profesor mnie uleczy. Krampus mógłby zaraz się załadować. Dobra, po Ursenie. Malosi nie przeżył, więc niestety Alfrike może mnie drażnić tutaj. Ale o, Krampus się odpala. Zdejmuje pomocników. I teraz pogramy sobie trochę na czas. Czerwone łączenie. Aj, Atomos mocno walnie. Myślałem, że nie pójdzie kaskada. I Elizabeth zdąży jeszcze uderzyć raz. Dobra. Cały czas się leczymy, więc ważne, żebyśmy się leczyli, a oni zginą już teraz od obrażeń w czasie. Coś by przypadało spasować na speca. Dobra. Niestety się odrodzi. Dobra, możesz się odradzać, mi to nie przeszkadza. Dobra, pierwsza walka poszła. Krampus bez dezaktywacji. Okej, to może być ciekawe. Ursena, która blokuje żółtych. Prowokacja i kontra. Trochę muszą mi klocki dopisać. Okej, żółtych mamy. Trochę tu zdziedziałem. Ale zblokujemy najpierw prowokację. Chyba za szybko to zrobiłem, a może nie. Dobra, akurat.
Tylko teraz się mogłem oszukać trochę, bo Sif będzie gotowa po kaskadzie. Ale będziemy próbować. Dobra, ty dodaj trochę życia i ulecz. Daj trochę obrażeń w czasie. Dobra. Jednego sobie zdejmiemy. Skadi niestety zginie. O, jednak nie. Ursenę zablokujemy. Fiolety mi nie starczą, żeby ją zdjąć. No powiem wam tak, tu trochę zepsułem początek, ale wygląda na to, że to można jeszcze ugrać. Albo i nie można. Zaraz zobaczymy. Kluczem tu byłby fiolet. Aj, Vivica. Za szybko. Dobra. Sorki, musiałem przerwać tu na chwilę to nagranie. Ale jakby mam nadzieję, że widzicie, o co tu chodzi.
Dobra, i żółci powinni ją zdjąć. Także walka, która zupełnie się nie kleiła, wchodziłem bezpośrednio w kontrę, a mimo to udało się. No dobra, i tu Krampus plus Elena. Może być ciekawie, ważne, żeby Ursena też się odpaliła i zdjęła Ginewrę. Mam nadzieję, że Zok będzie trafiał kogoś z grupy Skadi, Elizabeth, Profesor i przyjmą manę, a nie dostaną furiackiego ataku. Potrzebuję dwa żółte łączenia. Okej. Teraz jeszcze... Aj. Dobra, myślałem, że zepsułem. Dobra. Krampus się odpala i będziemy mogli zablokować Elenę. Dobra, Elena nie uderzy kontry. My zyskamy trochę na czasie. Dobra, prowokacja tutaj niewiele da, bo on zginie. Trochę ta Ginewra mi przeszkadza leczeniem. Pięknie, dostała manę.
Więc będziemy w domciu. I po walce. O. Także kontra plus prowokacja bez żadnej dezaktywacji. Dobra, tu może być ciekawie, bo jest też kontra plus furiacki atak razy 2, wskrzeszanie, mocne leczenie. Dwa żółte łączenie jak najszybciej. Pierwsze zrobimy tak. Drugie tak. Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. Dobra. Tu zrobimy tak. Ok. I teraz tak, zdecydowanie nie chcemy furiackiego. I robimy czerwony diament. Dobra, czy to nam starczy, żeby zdjąć matkę? Zobaczmy. Ok, wygląda na to, że tak. Kunchen nam już nic nie zrobi. Ok. Kolejna walka z kontrą i furiackim atakiem. Jeszcze jednego takiego mamy przeciwnika w zemstach. Kontra i znowu Alfrike plus Inari, która jest upierdliwa i też chciałbym ją blokować Malosim. Dobra, pierwsze żółte i drugie żółte. I tu tak naprawdę zaraz się okaże, czy blokujemy Elenę, czy Alfrikę. Ale wygląda na to, że Elenę.
Dobra, zrobiłem to za szybko i to jest typowy błąd. Tu trzeba dobrze wymierzyć ciosy specjalne, ale może jeszcze się coś uda tutaj. Ważne, żeby Elena uderzyła. Okej. Może to na nią. Okej, starczyło. Dobra, trochę możemy tu zyskać na czasie. Tylko wypadałoby załadować jakiegoś speca. Alfrike niestety mnie uderzy, ale może będzie opór. Dobra. I tutaj Elizabeth i profesor oparły się. Malosi jest gotowy ze spec... Nie Malosi, tylko Skadi jest gotowy ze specem. I użyję go już teraz. Dobra. I w następnej rundzie schodzi ze mnie Furiacki. Pięknie. Inari do domu. A, jednak nie. No dobra, to gramy dalej na przeczekanie. Także jak widzicie, nie taki diabeł straszny. Próbowałem tych samych walk bez na przykład profesor, tylko z Rigardem kostiumowym i działa to dokładnie tak samo. No dobra, pokończyli mi się przeciwnicy z Sif i z prowokacjami. Zobaczmy tutaj.
A. No dobra, i to był beznadziejny ruch, bo miałem dwa łączenia żółte. Okej, mam nadal. Ale pewnie nie zablokuję już garnett. O, jednak. Albo nie. Dobra, i to mi psuje całą walkę. <laughs> Dobra, tu będę miał żółte, które mnie trochę uratują. Ile ma tu rund tego macie? Dwie. Ninja będą mnie denerwować unikami. A de facto tu potrzebuję jak najszybciej czerwonego łączenia. Jedno widzę. Czemu garnett nie zablokowałem? Kto mi odpowie? Dobra, i teraz chciałbym tak grać, żeby się ten skubaniec na wszystkich nie odpalił. Dobra. Przyfarciło. Dobra, tu mamy Dewanę. Jest Freya. Skadi nie rozwali pomocników Frey, więc Malosi musi ją wcześniej zablokować. Widzę, że nie tylko wyszły nam żółte, ale jakiekolwiek w naszych kolorach. Trzy łączenia fioletowe potrzebuję, żeby żaden żółty mi nie przeszkadzał.
Dobra, Freya się odpali, niestety. Ale możemy zrobić coś fajnego tutaj. A mianowicie ciebie się trochę pozbyć. A paru pomocników jest obitych, ok. Dobra, i zobaczmy, czy Devana przebije tarczę Urseny. Strasznie wolna jest. Nie wiem, może ma zły oddział tutaj. O, okej, zobaczmy. Nie, nie przebiła. Okej, i tu dosyć ciekawa drużyna. Dwóch z pomocnikami, natomiast zobaczymy, jak będzie radziła sobie Mai. Aha. Dobra, jasne, że diament. Ursena was tego, nie Ursena, Teluria was tego nie wyleczy. Dobra, bawimy się tu. Dobrze by było załadować jak najszybciej skadi i w tą stronę pójdziemy. Dobra, skadi gotowa, żeby zmiażdżyć pomocników. Ty zablokujesz, o ile przeżyjesz, siewcę. Nie przeżyłeś. O ty, Franco. No dobra, ale tu już skadi zrobiła to kobieta robotę. I tu już się nic nie może wydarzyć.
To sobie cel wybrał siewca. Dobra, Maj nas nie zdąży chyba. A może zdąży. O, zdąży. Dobra, to nie będziemy rozwalać Maj. Zobaczymy, jak nas trafi. Uuu, tylko raz. No co ty, dziewczyno. Ja cię zawsze tak chwalę. No i po froście. No dobra, mamy jeszcze jedną flagę, jeden przeciwnik. Skrzynkę już mamy gotową, ale tu Teluria. Dobra, oczywiście, że sobie Telurię rozjedziemy. Chcemy samych pomocników. Jak to mówią, Finleju, nie denerwuj się. Teluria, słuchajcie, w dzisiejszych czasach jest naprawdę bardzo złym tankiem. Nie robi nic. Jedyne, co może zrobić, to jest spowolnienie many, ale można się z tego oczyścić nawet Rigardem, Zimkitą, no właściwie czymkolwiek, ale ja lubię blokować wszystkie takie rzeczy Malosim, więc dużo osób mówi, że Malosi jest słaby. Jak widzicie, większość tych walk bazowało na nim. Nie ma zbyt wielu talentów u mnie.
Ale widzę, że zdecydowanie zasługuje na to, żeby więcej dostać. Także mam nadzieję, że Wam się podobała alternatywa do tego, jak walczyć z prowokacją, jak walczyć z kontrą. Jeżeli nie macie Malosiego, w ten sam sposób możecie używać mgły. W pewnych sytuacjach mgła może być lepsza, bo blokuje trzech. W formacjach podwójnej i podwójnej odwrotnej blokuje wszystkich, jeżeli traficie w środek. Natomiast różnica jest taka, Malosi potrzebuje dwóch łączeń, mgła będzie potrzebowała trzech, natomiast zyskujecie to, że możecie zablokować buffy w całej drużynie. To samo można zrobić na przykład z Sabiną kostiumową. Także tyle, jeśli chodzi o walki. Trzymajcie się. Do zobaczenia.